Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszny smalec z mięskiem, rozpadającym się na kawałeczki, idealnym na kanapki, na chłodniejsze dni, ale również na ciepłe z małosolnym lub kiszonym ogórkiem. Będzie idealnie. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również w opisie pod filmem. Zaczynamy od wrzucenia do rondla około pół kostki smalcu. Stawiam na gaz i zaraz na niego będę wrzucać mięso. Mam sześćset gramów boczku surowego. Kroję w kostkę, taką grubszą jak na gulasz. Karczek kroję tak samo, również w kostkę jak na gulasz. Nie za dużą. Smalec mi się już w połowie roztopił, więc mogę układać mięso. Kładę tak, żeby było tylko jedna warstwa mięsa. Żeby nie były na sobie, tylko obok siebie. I stawiam na największy ogień, żeby jak najszybciej mi się podrumieniło. W międzyczasie kroję sobie dwie średniej wielkości cebulki, taką grubszą kostkę. Nie za drobno. Jak mięso mi się przyrumieni, to odwracam, żeby zrumieniło się również z drugiej strony. I smażę jeszcze chwilę na mocnym ogniu. Następnie, jak się już przyrumieni, to dodaję cebulę. Siekam czosnek odrobinę drobniej. Mam kilka ząbków, bo mam bardzo małe, ale wystarczy trzy cztery duże ząbki.
Zamieszam po chwili dokładnie z cebulą. Dodaję pozostałe półtorej kostki smalcu. Stawiam na mniejszy gaz, na jak najmniejszy ogień i na bardzo małym ogniu będę dusić około jedną godzinę, mieszając od czasu do czasu, żeby nic mi się nie przypaliło. Po około godzinie duszenia wyłączam mój rondel i zostawiam do całkowitego wystygnięcia, ale nie zastygnięcia. Wystarczy około jedną godzinę zostawić wyłączony. Po tym czasie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda, już nawet nie wspomnę, jak pachnie. Teraz mięso jeszcze nie jest całkowicie miękkie, więc ponownie podgrzewam sobie rondel. Nie robię sobie tego naraz, ponieważ przypaliłoby mi się wszystko, a ja chcę, żeby było rumiane mocno, ale nie spalone. Podgrzewam ponownie i będę dusić tym razem około trzydzieści czterdzieści minut i znowu wyłączę i przykryję. Mięso będzie stygnąć, dochodziło dalej i miękło. Po czterdziestu minutach wyłączam ponownie i znowu zostawiam do wystygnięcia w tym tłuszczu, oczywiście pod przykryciem. Mięso jeszcze będzie sobie dochodziło. Po tym czasie, jak już wystygnie znowu, drugi raz, sprawdzam mięso, czy już jest na tyle miękkie, że będę mogła je rozdzielić i rozgnieść. Jeśli nie, to ponownie na trzydzieści minut dusimy. Mięsko jest już prawie takie, jakie ma być, więc myślę, że jeszcze na pół godziny je włączę. Na jak najmniejszym ogniu, pamiętajcie. Mięso w sumie dusiło się dwie godziny. Pierwszym razem godzinę i dwa razy po pół godziny. I już będzie idealne. Troszeczkę przestudzę, żeby nie parzyło mnie w dłonie. Doprawię solą i pieprzem. Całkiem sporo. I możemy rozgniatać mięsko.
Mięsko rozgniatam widelcem, ale możecie użyć również tłuczka do ziemniaków. Super się sprawdzi. Jeśli przeszkadzają Wam duże kawałki mięska, możecie również odrobinę zmiksować. Ja jednak akurat tego smalczyku nie miksuję, uwielbiam te kawałki rozerwanego mięsa. Rozgniatamy wszystko w miarę dokładnie. I gotowe. Możemy przelewać do pojemniczków, w których będziemy trzymali nasz smalec. Trochę tłuszczyku i trochę mięska. Mi wyszły dwa pojemniczki. Całkiem sporo. Jak wystygnie, wstawiam do lodówki. Jak zastygnie, możemy zajadać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, spróbujcie zrobić taki w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Udostępnijcie mój przepis dalej. Zostawcie łapkę w górę i zaglądnijcie również na inne moje przepisy na playlistach i na mojej stronie swojskie jedzonko kropka com. Znajdziecie mnie również na Facebooku i na Instagramie. Do usłyszenia!